Anna Sobańska, Wodospad łez. Spojrzałem jej w oczy. Były przepełnione łzami, jakby wodospad krzywd gromadził krople latami. Jakby miała wybuchnąć od nadmiaru cierpienia. Nie rozumiała, dlaczego do dziś nie chciała nic zmienić. Tkwiła bez przerwy w miejscu. Zmiany ją przerażały. Próbowała zaakceptować uczucia, duszę spalały. Tama pękła tak nagle, emocje rozdzierały serce. Chciała je wszystkie wykrzyczeć, by nie czuć zawodu już więcej. W końcu zrobiła krok. Odważyła się zrobić dwa. Wiedziałam dobrze, kim jest, bo była taka jak ja.